Którzy walczyli tak długo i tak zaciekle, że już nie wiedzą, co robią. Rozumiesz to?
Trump był dziś rano wyraźnie wściekły. W rzeczywistości był tak wściekły, że zrobił coś, czego żaden prezydent Stany Zjednoczone Ameryki wcześniej nie zrobił. Rzucił przekleństwem na antenie ogólnokrajowej telewizji. Sam to sprawdziłem. Mieliśmy już sytuację, kiedy prezydenci nie wiedzieli, że są na mikrofonie, ale to pierwszy raz, kiedy ktoś celowo użył tego przekleństwa. I to dlatego, że naprawdę był wściekły. Co się więc stało? Oczywiście chodzi o zawieszenie broni między Izraelem a Iranem. Trump ogłosił zawieszenie broni, potem mieliśmy dużo przepychanek między Izraelem a Iranem, a dziś rano wydawało się, że zawieszenie broni zostanie złamane zaledwie kilka godzin po jego uzgodnieniu. I właśnie dlatego zobaczyliśmy, jak Trump zrobił to, co zrobił. Przejdźmy więc przez całą historię. Zanim przejdziemy dalej, jeśli możecie, kliknijcie proszę przycisk subskrypcji poniżej, żeby być na bieżąco ze wszystkimi wiadomościami geopolitycznymi takimi jak ta. Zaczynajmy. Omówiliśmy to wczoraj. Ogłoszenie o zawieszeniu broni pojawiło się wczoraj około godziny osiemnastej czasu wschodniego, kiedy Trump ogłosił, że obie strony, Izrael i Iran, zgodziły się na zawieszenie broni. No i co? To ogłoszenie nie obyło się bez kontrowersji. Widzicie, zaledwie kilka minut po tym, jak Trump zamieścił ten wpis, pojawił się raport Cable News Network, w którym wysoki urzędnik Islamskiej Republiki Iranu stwierdził, że nie było żadnej propozycji zawieszenia broni. Następnie zaledwie kilka minut po wpisie Cable News Network pojawił się raport Reutera, w którym potwierdzono, że rzeczywiście jest zawieszenie broni i zostało to potwierdzone przez Iran, więc wyraźnie panowało spore zamieszanie. W międzyczasie wyglądało na to, że zawieszenie broni faktycznie obowiązuje, bo irańskie konta zaczęły wariować. To konto, które widzicie na ekranie, należy do jednego z najbardziej aktywnych irańskich propagandystów. Publikuje on mnóstwo wiadomości z Iranu i wiele rzeczy, które rząd irański chce przekazać światu. Oto jego reakcja, która została szybko usunięta. Powiedział jednak, mam was gdzieś. Prezydent Iranu powiedział, mam was gdzieś. Ministerstwo Spraw Zagranicznych Iranu. Zdradziliście Iran i przywództwo. Pieprzcie się, a potem dodaje prezydent i minister spraw zagranicznych. I to nie była odosobniona reakcja, wielu ludzi w Iranie było bardzo wkurzonych. Oto kolejny przykład. Nie ma zawieszenia broni. Słowa ministra spraw zagranicznych były jawną zdradą stanowiska reżimu i próbą ustanowienia de facto kraju, który został zdestabilizowany. Wkrótce zostanie aresztowany i stracony. Wyraźnie widać było, że Irańczycy reagowali w taki sposób, mówiąc, że każdy, kto zgodził się na zawieszenie broni, jest zdrajcą, a najwyższy przywódca wszystkich ich aresztuje i straci.
A w rzeczywistości najwyższy przywódca wciąż ukrywał się w bunkrze, a I R G C i ludzie prowadzący negocjacje mieli całą władzę. Tak więc zwolennicy irańskiego reżimu byli wściekli, ponieważ czuli, że Iran nie odpowiedział Izraelowi tak mocno, jak Izrael uderzył w Iran i I R G C. Oto kolejny przykład. To zostało przetłumaczone, a wiadomość została już usunięta, więc mam tylko zrzut ekranu. Co to znaczy? Pokonali naszych dowódców, wszystkie te dzieci zostały zabite i to wszystko? Musimy zaatakować w taki sposób, który zapewni nam bezpieczeństwo na sto lat. Co to znaczy? Przepraszam. On mówi to wszystko w odniesieniu do zawieszenia broni i odnosi się do wiadomości, którą przekazał irański minister spraw zagranicznych. I to była ta wiadomość. Jak Iran wielokrotnie podkreślał, to Izrael rozpoczął wojnę przeciwko Iranowi, a nie odwrotnie. Na tę chwilę nie ma żadnego porozumienia w sprawie zawieszenia broni, ani zaprzestania operacji wojskowej. Jednak pod warunkiem, że reżim izraelski zaprzestanie swojej nielegalnej agresji wobec narodu irańskiego najpóźniej do godziny czwartej rano, czasu teherańskiego, nie mamy zamiaru kontynuować naszej odpowiedzi. Ostateczna decyzja o zaprzestaniu operacji wojskowej zostanie podjęta później. Proszę zwrócić uwagę na tę godzinę, czwarta rano, czasu teherańskiego, to mniej więcej ósma trzydzieści wieczorem, czasu wschodnioamerykańskiego, a w rzeczywistości wszystko trwałoby znacznie dłużej, niż właśnie powiedział minister spraw zagranicznych. To dlatego, że niedługo po ogłoszeniu Trumpa Izrael zrobił coś bezprecedensowego. Przeprowadzili największy atak w Teheranie od początku tej dwunastodniowej wojny. To był jeden z największych, najbardziej niszczycielskich wybuchów, jakie kiedykolwiek widzieliśmy. Oto tylko kilka fragmentów. Te ataki miały miejsce wyraźnie po ogłoszeniu zawieszenia broni, ale jeśli przeczytamy komunikat o zawieszeniu broni, jedna rzecz jest jasna. Zawieszenie broni nie wchodzi w życie natychmiast. Zaczyna się trochę później. Więc technicznie rzecz biorąc, izraelskie ataki nie naruszają zawieszenia broni, ale w rzeczywistości łamią właśnie zawarte porozumienie. Obie strony właśnie zgodziły się na pokój, a potem Izrael przeprowadza nie tylko atak, ale najbardziej niszczycielski atak, jakiego nie widzieliśmy od początku tej wojny. Skala dzisiejszego wybuchu w Teheranie i Karadżu jest największa od dwunastu dni. Inne źródło podaje, że irańskie źródła odnotowują bezprecedensowe eksplozje w Teheranie tej nocy. Wygląda na to, że ataki nadal trwają. Teraz chciałbym ponownie to podkreślić. Izrael nie łamał zawieszenia broni, ale to było wyraźnie sprzeczne z duchem zawieszenia broni. Nie można atakować kogoś po zawarciu pokoju. A przynajmniej nie powinno się tego robić. To jest coś, co wiele zachodnich mediów całkowicie pomija. Ale to jest coś, co prezydent Trump jasno wyraził, kiedy był zdenerwowany. Dziś rano powiedział, że to Izrael zaczął całkowicie atakować Iran i to właśnie naraziło na zerwanie zawieszenia broni. Bo po tym Iran był wyraźnie wściekły i mogę założyć, że przekazali swoje rozgoryczenie, kiedy Katar poinformował o tym delegację Stany Zjednoczone Ameryki. Ale Iran tak naprawdę nic nie zrobił.
Iran po prostu czekał. Przez kilka godzin Iran po prostu czekał. A potem, gdy zbliżaliśmy się coraz bardziej do godziny dwunastej w południe wschodniego czasu, to wtedy irańskie rakiety zaczęły lecieć. W ostatniej chwili wszyscy szybko zdali sobie sprawę, że zawieszenie broni tak naprawdę nie zaczęło się o czwartej rano czasu teherańskiego, jak powiedział minister spraw zagranicznych w swoim twicie, tylko faktycznie zaczęło się o siódmej rano czasu teherańskiego, czyli mniej więcej cztery godziny po tym, co powiedział. Więc gdy zbliżaliśmy się coraz bardziej do godziny dwunastej w południe, Iran zaczął odpowiadać. O dziesiątej wieczorem Iran wystrzelił pierwszą salwę rakiet. Potem kolejną, potem następną i jeszcze jedną. Przez następne dwie godziny Iran wystrzelił około sześciu fal rakiet w kierunku izraelskich miast. A niektóre z uderzeń były druzgocące. Oto tylko jeden fragment nagrania. Podczas tych fal odwetu jedna z rakiet trafiła bezpośrednio w siedmiopiętrowy budynek mieszkalny. Mamy cztery potwierdzone ofiary śmiertelne w momencie, gdy to nagrywam. I było to wyraźnie, wyraźnie bardzo poważne uderzenie. Oto nagranie z innej kamery, która to zarejestrowała. Widzimy tutaj po wszystkim, że to była po prostu całkowita destrukcja. Wielu ludzi utknęło pod gruzami, a jeszcze więcej straciło swoje domy.
W tej chwili ekipy ratunkowe przeszukują gruzy po irańskim ataku rakietowym, który był wymierzony w południowe miasto Berszewa. Za mną widać gruzy pozostałe po wybuchu, którego echo rozniosło się na wiele przecznic, niszcząc firmy, autobusy i samochody. Służby ratunkowe wciąż liczą ofiary śmiertelne, próbując ustalić, ile dokładnie osób zginęło. Ale ściana tego budynku jest pokryta śladami odłamków. Schrony przeciwbombowe zostały całkowicie zniszczone, co pokazuje, jak potężne są te pociski, gdy uderzają w tereny mieszkalne. To było całkowite zniszczenie, nie ściany. Sufit się zawalił, mówi Ania. Wszystkie meble zniknęły, wszystko leży na podłodze. To jak koszmar.
Po uderzeniu w ten blok mieszkalny od razu potwierdzono trzy zgony i wszyscy zakładali, że Izrael odpowie i to bardzo stanowczo. Na szczęście jednak zwyciężył rozsądek i Izrael faktycznie nie odpowiedział na ten atak na izraelskich cywilów. Warto tutaj zaznaczyć, że wiele irańskich rakiet zostało wystrzelonych przed ustalonym czasem zawieszenia broni. Czas zawieszenia broni został wyznaczony na północ. Czas E S D, czyli północ według E S D, a wiele z irańskich ataków nastąpiło dosłownie w ostatniej sekundzie. Niektóre z nich miały miejsce o godzinie jedenastej czterdzieści cztery, jedenastej pięćdziesiąt pięć, tego typu rzeczy. Kolejna ciekawa sprawa swoją drogą był jeden lot El Al, który krążył w kółko, jak widać na ekranie, z powodu wszystkich rakiet lecących w stronę Tel Awiwu i innych izraelskich miast, więc nie mogli wlecieć w izraelską przestrzeń powietrzną. Na szczęście po wszystkim samolot bezpiecznie wylądował w Tel Awiwie, więc nic złego się nie stało. Później jednak otrzymaliśmy wiadomość, że irańska rakieta przekroczyła izraelskie terytorium o godzinie dwunastej zero sześć, czyli sześć minut po rozpoczęciu czasu zawieszenia broni. Na szczęście tak naprawdę nic się nie stało. Izrael zdołał zestrzelić tę rakietę, a Iran twierdził, że została ona wystrzelona przed wybiciem godziny dwunastej, więc dlatego nie jest to tak naprawdę naruszenie zawieszenia broni. Prezydent Trump nawet ogłosił, że zawieszenie broni właśnie weszło w życie. Proszę, nie naruszaj go, Donald J. Trump. Cóż, kilka godzin później ktoś jednak naruszył zawieszenie broni. O trzeciej trzydzieści nad ranem Izrael wykrył, że Iran wystrzelił kolejną salwę pocisków balistycznych w kierunku terytorium Izraela. To była siódma fala. A jeśli te pociski wejdą na terytorium Izraela, zawieszenie broni zostanie złamane i wojna rozpocznie się na nowo. Cóż, weszły na terytorium Izraela. Na szczęście Izraelowi udało się je wszystkie zestrzelić. Nie wyrządzono żadnych szkód, ale naruszenie miało miejsce. Izrael obiecał, że się zemści. Izraelskie myśliwce zaczęły wlatywać w przestrzeń powietrzną Iranu, aby uderzyć w cele i wydawało się, że zawieszenie broni zaraz pójdzie na marne. Wtedy prezydent Donald Trump zaczął na żywo tweetować. Jestem pewien, że to śledził i powiedział: Izraelu, nie zrzucaj tych bomb. Jeśli to zrobicie, to poważne naruszenie. Sprowadźcie tych pilotów do domu. Następny tweet, który opublikował zaraz po tym, brzmiał: Izrael nie zaatakuje Iranu. Wszystkie samoloty zostaną zawrócone i wrócą do domu. Wykonując przyjazny gest w stronę Iranu, nikt nie ucierpi. Zawieszenie broni obowiązuje. Dziękuję za uwagę. Powodem, dla którego prezydent Donald Trump to powiedział, było to, że Irańczycy powiedzieli Katarczykom, którzy następnie poinformowali Stany Zjednoczone Ameryki, że rakiety zostały wystrzelone przez pewnych Zbuntowaną frakcję w irańskim reżimie, którą teraz mają pod kontrolą. Więc naruszenie nie zostało dokonane przez przywództwo, które zgodziło się na zawieszenie broni, tylko przez przypadkowe osoby, które to zrobiły. Co więcej, szczęśliwie nie wyrządzono żadnych szkód Izraelowi. Więc prezydent Donald Trump próbował powstrzymać Izraelczyków przed odpowiedzią na atak, ale niestety w tym momencie musimy też wziąć pod uwagę politykę wewnętrzną. Izraelczycy nie mogą po prostu pozostawić naruszenia zawieszenia broni bez odpowiedzi, więc musieli zaatakować. W tym momencie osiągnięto porozumienie, że Izraelczycy zaatakują i zniszczą tylko jeden radar, który mieli Irańczycy. I to będzie odpowiedź, izraelska odpowiedź na naruszenie ze strony Iranu. A potem wszystkie myśliwce po prostu wróciły. No i właśnie wtedy, gdy Donald Trump negocjował to wszystko, pojawiło się nagranie, na którym użył przekleństwa. Po raz pierwszy prezydent powiedział coś takiego w telewizji ogólnokrajowej. I powiedział to tuż przed tym, jak wsiadł do helikoptera, żeby polecieć na pokład Air Force One i udać się na szczyt NATO.
Iran naruszył porozumienie pokojowe i umowę T pięć. Czy uważasz, że Iran jest aż tak zaangażowany w sprawy morskie?
Tak, uważam, że tak. Oni to naruszyli, ale Izrael też to naruszył.
Kwestionujesz to? Izrael popełnił.
Izrael zaraz po tym, jak zawarliśmy umowę, wyszedł i zrzucił tyle bomb, jakich nigdy wcześniej nie widziałem. Największa ilość, jaką widzieliśmy. Nie jestem zadowolony z Izraela. Wiecie, kiedy mówię dobrze, macie teraz dwanaście godzin, to nie wychodzicie w pierwszej godzinie i nie zrzucacie na nich wszystkiego, co macie. Więc nie jestem z nich zadowolony. Nie jestem też zadowolony z Iranu. Ale naprawdę jestem niezadowolony, jeśli Izrael wychodzi dziś rano tylko dlatego, że jeden pocisk, który nie trafił, który został wystrzelony być może przez pomyłkę, nie trafił w cel. Nie jestem z tego zadowolony. Wiesz, co mamy? Mamy w zasadzie dwa kraje, które walczą ze sobą tak długo i tak zaciekle, że już nie wiedzą, co do cholery robią. Rozumiesz to?
Po tym mieliśmy też oświadczenie izraelskiego premiera Netanyahu. I oto co mówi to oświadczenie. Rozejm został ustalony na siódmą rano dzisiaj, czyli na dwunastą w południe czasu wschodnioamerykańskiego. O trzeciej rano Izrael zaatakował z całą siłą w samym sercu Teheranu, uderzył w cele reżimu i wyeliminował setki irańskich funkcjonariuszy bezpieczeństwa. Krótko przed wejściem w życie rozejmu Iran wystrzelił salwę rakiet, z których jedna odebrała życie czterem naszym obywatelom w tym mieście. Rozejm wszedł w życie o godzinie dwunastej czasu wschodnioamerykańskiego. O godzinie dwunastej zero sześć Iran wystrzelił jedną rakietę w kierunku terytorium Izraela, a dwie kolejne o godzinie trzysta dwadzieścia pięć. Te rakiety zostały przechwycone lub spadły na otwarty teren i nie spowodowały ani ofiar, ani zniszczeń. W odpowiedzi na naruszenie ze strony Iranu siły powietrzne zniszczyły instalację radarową w pobliżu Teheranu. Zgodnie z naszą rozmową między prezydentem Trumpem a premierem Netanyahu, Izrael powstrzymał się od kolejnych ataków. W rozmowie prezydent Trump wyraził swoje wielkie uznanie dla Izraela, który osiągnął wszystkie jego cele wojenne, a także swoje zaufanie do stabilności zawieszenia broni.
Na szczęście jak dotąd, gdy nagrywam to o godzinie piętnastej czasu wschodniego, zawieszenie broni utrzymuje się i mam nadzieję, że potrwa znacznie dłużej. Izrael wciąż kontynuuje wojnę w Gazie, ale mamy już zakończenie wojny z Iranem. Kolejną kwestią jest oczywiście wzbogacony uran, który posiada Iran. Co się z nim stanie? Dla tych z Was, którzy nie wiedzą, Stany Zjednoczone były w stanie zniszczyć wszystkie obiekty nuklearne. Iranowi udało się wydobyć około czterystu kilogramów wzbogaconego uranu, który został wzbogacony do sześćdziesięciu procent, mimo że zniszczyliśmy wszystkie wirówki. To z pewnością jest niebezpieczne, ale to nie jest jakość wojskowa. Nie mogą użyć tego sześćdziesięcioprocentowego uranu do produkcji broni jądrowej. Muszą wzbogacić go jeszcze bardziej, do dziewięćdziesięciu procent, żeby mieć możliwość stworzenia broni jądrowej, ale tak czy inaczej negocjacje prawdopodobnie będą dotyczyć tych czterystu kilogramów wzbogaconego uranu, które posiadają. To była odpowiedź prezydenta Trumpa na pytanie, czy Iran będzie kontynuował program nuklearny, czy nie. Posłuchajmy.
Pani prezydent, czy Iran złożył wczoraj jakieś zobowiązania dotyczące wzbogacania uranu?
O co chodzi?
O wzbogacanie uranu?
Nie będą mieli wzbogacania i nie będą mieli broni jądrowej. Oni o tym wiedzą. Zajmą się staniem się wielkim narodem handlowym. Wiesz, są bardzo dobrymi handlowcami. Staną się wielkim narodem handlowym i mają dużo ropy naftowej. Poradzą sobie dobrze, nie będą mieli broni nuklearnej. To, co teraz najbardziej zaprząta Iran, to broń nuklearna.
I wreszcie, to jest to, co powiedział w związku ze zmianą reżimu w Iranie. Pamiętajcie, prezydent Trump kiedyś napisał na Twitterze, że jeśli Irańczycy chcą zmienić reżim, on jest całkowicie za tym. Cóż, teraz mówi, że Stany Zjednoczone Ameryki nie chcą mieć z tym nic wspólnego. Posłuchajmy.
Czy chce pan zobaczyć zmianę reżimu w Iranie? Cóż, jeśli by była, to by była. Ale nie, nie chcę tego. Chciałbym, żeby wszystko uspokoiło się jak najszybciej. Zmiana reżimu wiąże się z chaosem. Idealnie, nie chcemy widzieć aż tyle chaosu. Zobaczymy więc, jak to się potoczy. Wiecie, Irańczycy są bardzo dobrymi handlowcami, bardzo dobrymi biznesmenami i mają dużo ropy. Powinni sobie poradzić, powinni być w stanie się odbudować i dobrze sobie radzić. Nigdy nie będą mieli broni nuklearnej, ale poza tym powinni sobie świetnie poradzić.